Dzień dobry. Chciałem jeszcze przywitać, bo zapomnieliśmy wymienić.
Dziękuję bardzo, dziękuję serdecznie. Ja wiem, że piłkarze najbardziej lubią grać, a nie siedzieć i słuchać.
Więc witam was, wszystkich młodych sportowców i dla was największe brawa. Wychwytuje, wyławia talenty między innymi Karolina Jackiewicz, reprezentantka Polski. Piłka ręczna to dyscyplina, w której kształtuje się charaktery.
Na pewno wszyscy znają też wychowanków tego klubu. Może nie wiedzą, że są wychowankami tego klubu, ale na przykład tutaj obecny pan poseł Paweł Papke,
Jeszcze raz duże życzenia dla M O S-u, ale też dla M D K u warszawskiego. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy w legendarnym miejscu. Dzień dobry Państwu. pięćdziesiąt pięć lat, czyli mamy urodziny klubu, z którym związana jest ta grupka fantastycznych dzieciaków, a na urodziny którego przybyli znakomici goście. W mojej głowie na zawsze pozostaną wspomnienia tych siedmiu lat spędzonych na boisku przy ulicy Międzyparkowej. Pamiętam doskonale moje pierwsze treningi i pierwsze rozgrywane tutaj mecze. Z łezką wokół wspominam także obozy sportowe w Tręgielku. Wszystko to sprawia, że M O S Varsovia na zawsze będzie bliska mojemu sercu. Mam nadzieję, że zobaczymy się w październiku w Warszawie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich zgromadzonych na uroczystości gości, moich byłych trenerów, a także kolegów z drużyny rocznika osiemdziesiąt osiem. Pozostaję z wyrazami szacunku Robert Lewandowski.